Wczoraj pożegnałem mojego przyjaciela. Nazywał się Rambek i był świnką Doknesa. Umarł popołudniem, w dniu swoich urodzin. Jego śmierć była powolna, a jej przyczyny są dla nas nadal niezrozumiałe. Rano zaczął obumierać. Jego rany zaczęły stopniowo gnić i rozprzestrzeniać się na całe ciało. W końcu wyrwał się z liny i uciekł, by wyzionąć ducha w dziurze przy totemie. Totemie, którego postawiliśmy dwa dni temu z moim przyjacielem Doknesem. Aktywując go, sprowadziliśmy na nasz świat jakąś klątwę. Podejrzewamy, że odejście Rambka mogło mieć związek właśnie z nią i z człowiekiem, który nawiedził naszą osadę tuż po uruchomieniu tego totemu. Teraz nie wiem, co zrobić. Doknes się do mnie nie odzywa. Załamał się. Nie wiem, czy obwinia się o śmierć Rambka, ale wiem, że musimy odkryć, kim jest ten człowiek o białych oczach, który pojawia się w moich snach i obserwuje naszą osadę. Mam pomysł, gdzie możemy znaleźć o nim informacje i spróbuję teraz Doknesa wyciągnąć na wspólną wyprawę. Pomścimy cię, Rambek. Spoczywaj w pokoju. Doknes, nie myśl o tym. To nie twoja wina.
Jak mam o tym nie myśleć?
Musimy być silni. Razem go pomścimy.
Masz na to jakiś pomysł?
Mam. Kojarzysz za moim domem tą chatkę, gdzie mamy mapę, jakieś graty. Mam tam kilka książek i wydaje mi się, że jeżeli poszperamy, to może w nich coś znajdziemy o tym całym totemie i o wszystkim, w co się wpakowaliśmy.
Myślisz, że to rzuci światło na sprawę?
Słuchaj, nie zaszkodzi spróbować.
Ok.
Chodź, nie ma co tutaj stać cały dzień.
Okej. Okay. Powiem ci, że jakoś po tym, co się stało,
Chodź, chodź.
to nawet nie chciałbym tutaj, wiesz, jakby trzeba, trzeba ogarnąć, co się dzieje po prostu.
Wypadałoby. Wiesz, nie chcę nic mówić, ale Rambek mógł być pierwszy. Kto wie, kogo on sobie obierze za kolejny cel.
A co? O nie, dealer, ja wiem. A co jak on się, stary, dorwie do Blue?
Oj, Doknes. On może się wziąć równie dobrze i za nas.
Do nas się może... O nie! O nie! Tego nie przewidziałem. W sumie faktycznie.
Musimy się przygotować na najgorsze. Przede wszystkim trzeba dowiedzieć się, kim on jest i czego chce.
Eee...
Nic o nim przecież nie wiemy.
Okej. To wcale nie brzmi fajnie.
No niestety, nawet nie wiemy, jak możemy z nim walczyć.
To w ogóle nie brzmi fajnie. Nie pociesza mnie.
Dobra, słuchaj, nie ma co się użalać ani martwić. Po prostu musimy wziąć się za robotę i razem sobie jakoś z tym poradzić.
Beznadziejna pogoda jeszcze do tego. Wszystko jest beznadziejne jakieś takie dzisiaj, nie?
Niestety. Od kiedy aktywowaliśmy ten totem, praktycznie nie widziałem słońca. Ach, ale dobra. Jesteśmy już prawie na miejscu. Dawno nas tu nie było. Aż wszystko zarosło. Gildia Podróżników.
Tak! Gildia Podróżników!
No, Doknes. Minęło już kilka lat od naszej ostatniej przygody, co? Ale dobra, okej. Skupmy się na tym, co najważniejsze. Gdzieś tutaj powinna być jakaś książka, która może będzie nam mogła pomóc. Syberia, wehikuł... O, dawne legendy. Zobaczmy.
Dawne legendy.
Legendy Minecraft o najmroczniejszych potworach i dawnych bohaterach. Dobra, to brzmi jak coś, gdzie może znajdziemy jakieś informacje. Czekaj, jak się nazywał ten totem? Totem zapomnianego? Coś takiego, on był zapomniany, nie na Z.
Za... Albo nieznajomy? Zapomniany nieznajomy? Nie wiem.
Dobra, na N nul. Nie, nie, na Z. O, to chyba on? Czekaj. Herobrine? Hmm, ciekawe. Strzeż się zapomnianego. Jego dusza zamknięta w totemie próbuje się wydostać na świat, zmieniając go w chaos. Jego motywacje są nieznane, a metody nieprzewidywalne. Przybywa pod wieloma postaciami, jednak zawsze poznasz go po jego oczach. Puste spojrzenie, którym przenika swoje ofiary, to jego charakterystyczny znak. Wezwany przez rytuał wskrzeszenia, staje się zwiastunem nieszczęścia, które spada na świat, na który przybył. Wycofany. Z początku trzyma bezpieczny dystans, poznaje swoje ofiary, studiuje ich słabości i uczy się ich nawyków.
To, to nie brzmi... Nie, to nie brzmi wcale dobrze. To nie brzmi wcale dobrze.
Z czasem wykorzysta to, by zmienić ich w swoich sługusów, wprowadzić w stan istnego omamienia, bezwarunkowego posłuszeństwa. Jeśli zdecyduje się na kontakt, to jest on możliwy tylko i wyłącznie na jego warunkach. Przy spotkaniu należy być ostrożnym. Każda informacja, do której zdobędzie dostęp, może być wykorzystana do zmanipulowania swoich ofiar. Ha, ciekawe. Spójrz, to mi wygląda, jakby ktoś urwał następne strony. To niemożliwe, żeby ten opis się kończył w ten sposób. Doknes, to wszystko się zgadza. Spójrz, obserwuje nas, nie rozmawia z nami, ale ingeruje w nasz świat.
Jakby...
Musimy zaatakować go, póki się tego nie spodziewa, póki jest słaby.
E, z tą siekierą?
Będziemy musieli się przygotować.
No dobra.
On teraz będzie tylko silniejszy. Uderzmy go, póki jest słaby.
Czyli jaki mamy plan?
E, będziemy musieli zacząć od tego, żeby zrobić najlepszy set, jaki tylko możemy. Okej, więc sprawa wygląda tak. Ty miałeś naprawdę dużo neterytu. Większość wydaliśmy na ten totem, ale coś tam ci zostało, prawda?
Kurczę, no coś tam powinno zostać.
No dobra, to te twoje coś tam musi starczyć na całego seta i jakąś solidną broń dla ciebie.
A ja ci powiem... Czekaj, ale tu... Ej, nie. A, dobra, nieważne, czekaj. Chcia-, chciałem tylko jagodę wziąć.
Jagodę? Dobra, stary, ja mam chlebki, mogę ci dać, po prostu trzymaj.
A, dzięki.
Okej, i teraz słuchaj. Mając dwa sety neterytowe, będziemy z pewnością mieli większe szanse niż jeśli ich po prostu nie mamy.
Dealer.
Co?
Mam, mam ci ne-, nederyt pożyczyć.
Doknes, wydałeś kilka bloków neterytu na to, żebyśmy teraz mieli problemy.
Dobra, nie, nie będę dyskutował. Dobra, wiem, wiem. Tak, pożyczę ci nederyt.
Okej.
Ale...
Okay. To będzie dobry początek, mówię ci.
Tak, i widzisz? I tak właśnie twoje lenistwo wyszło.
Moje lenistwo. Dobra, stary, twoja głupota wyszła tak, że jest ten gość tutaj i mamy ogólnie problemy. Tak, to nie trzeba było żadnego neterytu.
Ej, czekaj, moja głupota... Y, po, po, po pierwsze, po pierwsze, to ty mnie nie zatrzymałeś.
To, to ja ci nie zatrzymam. Jest, to jest moja wina, że ty zrobiłeś taką głupotę.
Eee,
Doknes, ważne jest to, że jesteśmy w tym bagnie razem i razem musimy sobie jakoś poradzić, tak?
i czy idziemy najpierw do mnie?
Więc to, co teraz zrobimy, jest bardzo proste. Ty udasz się do siebie, do swojego domu, weźmiesz te sztabki neterytu, a ja udam się do kowala. Ogarnę, czy tam jest wszystko, co nam będzie potrzebne. Więc weź cały neteryt, a ja sprawdzę, czy jest diamentowy set, żebyśmy mogli go ulepszyć. Dobra?
No dobra.
Okej. O mój Boże. To jest dużo cięższe niż się spodziewałem. Zapomniany, ja nie mogę, że też odwaliliśmy takie głupstwo. Prawda jest taka, że wydaje mi się, że nawet z neterytowymi setami i neterytową siekierką nie mamy żadnych szans. Przecież ten gość jest w jakiejś książce z legendami Minecraft. On musi być potężny. Odprawia jakieś czary mary na rampku i ten po prostu ginie. Jak można przygotować się do walki z kimś takim? Tak naprawdę nie dowiedzieliśmy się z tej książki prawie niczego. Pytanie, co on tam przed nami ukrył i co wymazał.
O! Mam neteryt.
Dobra, powiedz mi, ile go masz?
osiemnaście?
osiemnaście, kozacko. Ty masz e, diamentowy miecz? Coś takiego?
No a powinienem?
No, powinieneś mieć. Dałem ci ostatnio żelazny, ale wiesz, to może ci nie wystarczyć.
To się, to tak. Mam.
Słuchaj.
Myślałem, że, że mnie poczęstujesz może.
Poczęstuję się, no, no.
Mieczem.
Dobra, stary, masz tutaj ten swój secik. Daj mi neteryt, cztery sztabeczki, to ja ulepszę sobie na neterytowy secik.
No dobra.
I słuchaj, teraz tak się zastanawiam, że w sumie ten set jest twój przecież, doknes.
Raz, dwa, trzy, cztery. Ten set jest dla mnie?
To jest twój secik, a ten, który ja sobie robię, to jest mój.
Dobra.
Raz i dwa. I słuchaj, doknes, powiem ci, że mam pewną rozkminę.
Jaką?
Okej. Nas jest dwóch, ale czysto teoretycznie nie musi być nas dwóch. Możemy przecież, doknes, mieć całą armię. Słuchaj, mamy żelazo, prawda?
No.
Więc wykorzystamy je do zrobienia czegoś dużo potężniejszego niż jakaś neterytowa siekierka na przykład.
Czekaj! Ty mówisz, że nie. Ty mi dałeś tą zapalniczkę, żebym się bronił przed nim.
Okej, cokolwiek jest lepsze niż nic, doknes, ale pozwól mi dokończyć. Co, gdybyśmy zrobili całą armię, która będzie nam służyć, doknes? Co jeśli stworzymy armię golemów, które będą strzegły naszej wioski? Każdy dom pilnowany przez golema.
Każdy. Twój i mój.
Każdy dom.
Oh, chyba...
Pomyśl o Blue. Pomyśl o Monalisku, o Cyrylu.
Trzeba będzie, trzeba będzie, trzeba będzie.
Trzeba, stary. Koniecznie. Pomyśl o choćby naszej krówce Leosi. Chyba nie chcemy, by ktokolwiek z nich pozostał bez opieki i podzielił los Rampka.
Wiesz co? Przecież... Ale to masz chociaż żelazo?
No dobra. Tak, trochę żelaza mam, ale będziemy potrzebować go naprawdę sporo. Więc rozejrzyj się, gdzie masz swoje żelazo i robimy armię.
Okej.
Musimy wziąć się w garść.
Wiesz co? Ja szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o żelazo, to...
No nie mam pojęcia za bardzo.
To? Jak to nie masz pojęcia? Masz neteryt i nie masz żelaza?
No, no tak jakoś... Tak wyszło po prostu, no.
Oj, dobra, doknes, ogarniam. Zgubiłeś żelazo?
Mam...
Porozglądaj się.
A, no ten dery tam nie wystarczy? Nie mam żelaza.
No, neteryt się przyda oczywiście, ale wiem, że żelazo masz, doknes.
Chyba. Czekaj. W sumie...
Nie wkręcaj mnie.
Nie no, bo coś mi się wydaje, że... A...
Dobra, doknes. Ja idę się po swoje żelazo, ty znajdź swoje i razem zrobimy tą armię. Ha. Okej. Powinienem mieć jakieś żelazo w skrzynce, ale nie sądzę, żeby była z tego cała armia. Hmm, jednak nie jest tego tak mało. Jeden, dwa, trzy staki i piętnaście sztuk. O, i trochę węgla. Też się przyda. Ciekawe, ile będzie miał doknes. Sprawdźmy. Okej. Z jednego staka mamy siedem bloków, kolejne siedem to będzie czternaście, tutaj nam nie starczy, ale w sumie nie będzie tak źle. piętnaście bloków i dwadzieścia dwa. O! Nieźle, o kurczę, doknes, co ty tu robisz?
No, no, a co miałem robić? No, nie znalazłem żelaza, więc przyszedłem do ciebie, no.
Myślałem, że przyjdziesz do siebie do domu. Okej, dobra, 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 doknes.
No bo chciałeś się poszedłeś bez słowa, ja zostałem taki, wiesz...
Ach, czekaj. Dobra, dobra, chodź, pójdziemy po dynie. Wydaje mi się, że nawet jak nie są zasadzone dynie, to powinniśmy znaleźć jakieś resztki przy farmie w skrzynce.
Gdzieś przy farmie? No wiesz co, ja nie wiem, ja myślałem, że...
Ostatnio były sadzone chyba tutaj, wiesz, sprawdzę tutaj obok. O, właśnie tutaj. Hmm, mamy sianko i wow, są dynie. Elegancko zbieramy je, doknes. I pytanie tylko, ile właściwie tych golemów możemy zrobić?
A melonowy golem?
<laughs> Melonowy golem. Chciałbym to zobaczyć. Okej, więc mam nożyce. Pomyślmy, gdzie stawiamy pierwszego golema?
Pod domami, żeby nas pilnowały?
No dobra, no to twój dom idzie na pierwszy ogień. Postawimy tutaj golema. Ej, a może postawimy go przy totemie?
O, całe szczęście.
Nie, nie, w sumie wiesz co, ja tam wolę nawet nie podchodzić.
A czy po...
Okej, weźmy się za robotę. Jeden, dwa, trzy i cztery. Uwaga, dynia kładziona i mamy El Goleminion numer jeden, doknes.
Uuu!
No i popatrzmy, co sądzisz?
Mogę go przywiązać?
Tak, jeżeli to zadziała.
No...
O, proszę bardzo.
Stój! O nie! Za szyję go przywiązałem!
No dobra, jakby chyba nie narzeka. Może skoro działa, to tak już go zostawmy.
Dokładnie. I oto, oto ja sobie bliżej wejścia może go przestawię jeszcze. Patrz, tak na przykład. Ty, stój tu, stój tu, przed wejściem, żeby nikt mi nie wszedł do domu.
Nie no, powiem ci, dosyć sprytne.
Nikt!
No.
Masz więcej tych linek?
No.
Okej, to chodźmy dalej. W takim razie pomyślmy, gdzie ląduje kolejny golem? Może przy karczmie. Jak będziemy robić potki, w środku będziemy bezpieczni.
To może zbudujmy tutaj <clears throat> golema, który będzie patrolował centrum.
To jest myśl. Okej, w takim razie możemy postawić go tutaj. Pyk, pyk, pyk i pyk. I oczywiście dynia. I aktywujemy golema. Elegancko. Mamy kolejnego ziomala. To co, przywiążesz go?
A, a właśnie nie, zostawię go, żeby patrolował.
Hmm, okej. W takim razie kolejny musi koniecznie iść pod mój dom, bo wiesz, chcę móc spokojnie spać, więc połóżmy golemino, to będzie mój prywatny ochroniarz, pan Genio.
A gdzie ci go przywiązać?
To tutaj, przy wejściu, po prostu, tak jak u ciebie mniej więcej.
Tutaj.
No, może być i tak. Jeszcze starczy na dwa golemy, doknes. Przemyślmy, gdzie je damy.
O, to dawaj.
Może przy kopalni.
Tak, przy kopalni, przy kopalni, no.
Pomyśl sobie, tam musimy uważać i tam się na pewno przyda. Również przy koniecznie kurniku doknes, pamiętasz, jak się tam wystraszyłeś?
Popatrz, on tutaj chodzi, stary, popatrz.
Co?
Chodź tu, chodź się.
Gdzie ty jesteś? A?
Widzisz? On tutaj teraz, popatrz, a może nawet damy dwa w centrum, bo jak jeden...
Co jest? Patroluje.
Tutaj jest duży obszar w sumie do sprawdzenia.
Uuu. Dobra, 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 niech patrolują, niech patrolują. Dobra, stawiam tego golema i ostatni będzie moim zdaniem więc przy kurniku. Już możemy sobie odpuścić tą kopalnię, bo
Powiem ci, że z tymi golemami będę się czuł tutaj naprawdę bezpieczniejszy.
tak, jest dużo lepiej, stary. I teraz tak, nie musimy skupiać się tylko na obronie, ale możemy też się skupić na ataku. My jesteśmy siłą, stary, co zaatakuje tego drania, a golemy będą pilnować naszej wioski, żeby nic się nie stało.
Ej, dobra, ale to, słuchaj, to dajemy przy kurniku ostatniego?
Ostatniego, no tak, stary, no jeżeli nie wiesz naprawdę, gdzie masz żelazo, to stary...
W kopalni mam!
Jak to w kopalni masz? Że chcesz wykopać żelazo, tak?
Ko- Gdzieś, stary, w kopalni ostatnio żelazo.
Gdzieś w kopalni. Okej, to możemy sprawdzić, stary.
Gdzieś w kopalni coś mi...
Tak mi się wydaje, że...
Coś mi się... Coś mi się kojarzy.
Okej, okej, dobra, no to sprawdźmy, po prostu sprawdźmy wszystkie skrzynki w kopalni, przeszukajmy te podziemia.
Dobra.
Dobra.
To jest dobry pomysł.
Okej, to w takim razie czekaj, zobaczmy. Pff, doknes, przy kopalni miałeś żelazo, tylko że nie przepalone. I to ponad stak.
Nie, nie mów naprawdę?
Nie, no kozacko, dobra, to starczy nam na jeszcze golemy.
Daj mi to, daj mi to, daj mi to. Daj mi to, ja to włożę do przepalarki.
Nie no, dobra, ja to przepalę, stary. Co?
Ja to włożę do przepalarni na przykład.
To już to przepalę, stary. Jeszcze nie przejmuj.
No to ja ci, stary, wiesz co, może w takim razie węgiel jeszcze doniosę, bo tam na dole to nie ma chyba za dużo, a ja mam jeszcze dużo w domu, to zaraz będę.
Okej. Mm. Dobra, stary, to ja... To zaraz wróć tutaj.
Uff, okej. Okej, jest dużo lepiej, jak mamy, mamy te golemy, mamy pomoc, to naprawdę jest dużo przyjemniej. Okej, jak to działało? Tutaj kładziemy do przepalenia, więc damy całe to żelazo. Tutaj pakujemy węgiel i... O! Ruszyło. Hmm. Teraz tylko czekać, aż się przepali. Hmm. Coś to, kurczę, blaszka jakby nie działało.
Posłuchaj mnie.
Czego chcesz?